O rety, co za upał! Dobrze, że mamy klimatyzację. Zaraz będzie świeżo.
Daj mi pilota! Zmarzłam! Och, zaraz szybko się rozgrzeję.
Ej, zrób jak było!
Nie! Oddaj! No weź! O nie, zepsuliśmy pilota! Wow! Zróbmy challenge. Zimne jedzenie kontra gorące. Zobaczymy, kto wygra.
Okej. Mogę być pierwszy? Hurra, dostałem kolę. O nie, jest gorąca! Oparzyłem palec.
Ha, nie rozumiem. Butelka coli w kawałku lodu?
Haha, i co powiesz o zimnym jedzonku? Zaraz spróbuję moją kolę. O nie, to wrzątek! A! O, mam pomysł. Łatwiej będzie mi ją pić przez słomkę. A, oparzyłem sobie język! O, co? Śnieg pada? Betty, co ty robisz? Oparzyłem język i twój lód mi się bardzo przyda.
Ej, nie przeszkadzaj mi! Ja tu się staram, żeby wyciągnąć moją kolę z lodu. Ty też lepiej pomyśl, jak wypijesz swoją. Kurczę, tylko nic nie pomogło. O nie! Mój język przymarzł. Quentin, pomóż mi, nie mogę go odczepić. Ratuj!
Co? O! Nie bój się, mam pomysł.
Uff, dziękuję. Też mam pomysł. A może połączymy nasze kole? Twoja ostygnie, a moja się roztopi. Fajnie to wymyśliłam, co? Nieźle nam idzie. Ale super!
To był świetny pomysł, Betty.
Jak miło jest pić schłodzoną kolę. Jest taka smaczna.
Całkowicie się z tobą zgadzam. To jest ekstra. Twoje zdrowie, koleżanko.
Jak mi teraz błogo.
Quentin, a może się zamienimy?
Dobra. Wow, dostałem mrożony makaron. Od niego aż wieje chłodem. A ty co masz? Ostrożnie, bo się poparzysz. Wiedziałem. Dmuchnij i wszystko minie. Jak ja się cieszę, że mój makaron jest zamrożony i bezpieczny. Tylko jak go wyciągnąć? Ech, to trudniejsze niż myślałem. Betty, mogę cię prosić o pomoc?
Tak, oczywiście. Razem szybciej wyjmiemy ją z wiaderka. Ja trzymam, a ty ciągniesz.
A, nie!
Ups. Mam nadzieję, że nic ci nie jest. I że mój makaron już ostygł. Nie, nadal jest gorący, ale można go jeść. Pyszny. I jeszcze. Nie można się od niego oderwać. Jakie dobre! Stop! Tylko mi nie mówcie, że ten makaron jest ostry. O nie! Papryczka chili! O nie! Ale spadłam! Quentin, pomocy!
Biedna Betty! Muszę ją ratować! I mam tu jeden sekret, to mentosy. Nie bój się, ochłodzę cię moim lodowatym oddechem. O, przy okazji pomogłaś mi ostudzić mój makaron. No to próbuję. O! Pyszny. Super.
Wow, jaki piękny tort! Szkoda, że jest zamrożony.
Zobaczmy. Ale ekstra, uwielbiam czekoladowe słodycze. O nie, tylko nie to! A! No bardzo śmieszne. Zrobiło się gorąco, co? A masz!
Zniszczyłeś mi fryzurę!
Nie marudź, chciałem tylko schłodzić moje ciasto. Jakie jest wspaniałe i niesamowicie smaczne. Teraz, kiedy czekolada ostygła, to nic mnie nie boli. Ale super, dobrze, że miałem w pobliżu wiatraczek. Ach, rewelacja!
Nie mogę się oderwać. Zazdrościsz mi, co? Masz swój tort.
Tak, ale jest zamrożony. Mam pomysł. Spróbuję widelcem. Co? Mój widelec się połamał. To był zły pomysł. Mega zły. No to będę go lizać. Jak lody. Tak jest o wiele lepiej. Fajny pomysł. Każdy deser ma swój sposób jedzenia. Wspaniale! Jakie to dobre! Nie mogę przestać jeść. Jeszcze spróbuję. Pyszności. Mój tort jest przecudowny.
O, sprawdźmy, kto zacznie. Otwierasz.
Ech, okej. Wow, to popcorn! Jest taki aromatyczny i gorący, już mi ślinka cieknie.
Ja też chcę popcorn. A, jaki zimny. Nie mogę go nawet trzymać w rękach. O,
Może weź szczypce?
o, dzięki, Betty! Fajnie. Zaraz spróbuję. Och. O! Jak ci się podoba mój lodowy oddech? Super, co? Zjem jeszcze troszkę. Ekstra. O! Patrz, co ja mogę zrobić! Fajnie, co?
No? Ale czad! To takie zabawne. Dawaj jeszcze, Quentin.
Patrz! Ten popcorn jest oczywiście fajny, ale bardzo zimny, więc sam zaczynam zamarzać. Ale dalej jem ten popcorn. Zaraz zamienię się w lód.
Brawo! Ojej, Quentin, zamarzłeś? <laughs> Ekstra! Zrobię ci fotkę na pamiątkę.
To nie jest fajne!
Jest! Jesteś taki śmieszny! <laughs> Mam tu mały prezent. Bombę! Pa, pa!
A może nie trzeba? Betty! Co to? Jestem cały w sadzy! Co powiesz?
Cześć, przystojniaku. Witaj z powrotem. Trzymaj popcorn.
Dzięki, jest smaczny. Ty też musisz spróbować.
Wiesz co? Od teraz zawsze dzielmy się ze sobą i nie kłóćmy się już o żadne bzdury. Jeśli podobało wam się wideo, to dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Czeka was jeszcze mnóstwo zabawy.